Ujęcie tysiąc sześćset siedemdziesiąt cztery. Dzień dobry, witam się z Państwem Studio Kitchen for You, mieszczące się w Wieluniu przy ulicy Fabrycznej dwa E, lokal jeden A. Kolejna kuchnia na naszym kanale. Pokażemy wykonanie kuchni, z jakich materiałów, przybliżymy koszty. Zapraszamy do oglądania. Na wstępie chciałem podziękować inwestorowi za możliwość nagrania filmiku, który posłuży Państwu jako inspiracja. Tym razem kuchnia została wykonana z ekskluzywnego forniru dębowego w połączeniu z niepalcującą się płytą włoską, ozdobioną piękną linią smeg Dolce. Całość została przykryta spiekiem lapitec. Kuchnia ta została podzielona na cztery niezależne bryły. W pierwszej zabudowie zostały wykorzystane lamelki z forniru dębowego, które nadawają lekkości bokowi. Tuż zaraz obok wcześniej wspomniany sprzęt Smega, piekarnik, winiarka, tuż pod nim wyrównująca szuflada. Nieco niżej listwa gola, która doświetla nam całą kuchnię i ułatwia dostęp do tych szafek. W szafkach zawiasy sto pięćdziesiąt pięć stopni. Często Państwo pytacie, o co chodzi z tymi zawiasami, ale na to poświęcimy następny filmik. Więc jeżeli chcecie być z nami na bieżąco, prosimy o zasubskrybowanie naszego kanału. Zwracam uwagę Państwa też na to, że wszystkie elementy znajdujące się w tej kuchni nie były przypadkowe. Boki zostały wykonane w antracycie, szuflady też zostały wykonane antracytowe, żeby jedno z drugim miało spójność. Plecy zaś kuchni zostały wykonane z czarnej płyty. Idąc dalej, jak Państwo słusznie zauważyli, fronty nie mają ani frezów, ani uchwytów. Tutaj został front przedłużony o półtorej centymetra i łapiemy go po prostu od dołu. Ułatwia nam to fajne otwieranie. Do góry otwiera pojemne szafki. Na dole proszę zwrócić uwagę na wykonanie tego zlewu. Został zacięty na czterdzieści pięć stopni, to dało nam wygląd monolitu i tak jakby ten zlew został odciśnięty w matrycy. Nie ma baterii, dlatego że bateria jest dobierana do koloru Smega, a jak Państwo wiecie, piękno wymaga czasu, więc tego czasu brakło. Ale wcale to nie ujmuje piękna tej kuchni. Pod spodem mamy umieszczoną dużą szufladę na odpady.
Zapytacie się Państwo, dlaczego tu w tym miejscu występuje ta blenda. Odpowiedź jest bardzo prosta. Gdybyśmy zrobili cały ten front do tego momentu, po pewnym czasie by się odgiął i przestałby licować. Tuż obok mamy zamontowaną zmywarkę, która jest y, zamontowana wyżej. Chodzi tutaj o komfort dostawania się do zmywarki przez klienta. Bardzo łatwo się otwiera. Proszę zwrócić uwagę przy montażu takiej zmywarki, żeby kosz górny był mniej więcej w tej wysokości, bo jeżeli zrobimy go troszeczkę wyżej, tak naprawdę będzie ona dalej uciążliwa w użytkowaniu. A zaraz pod nią znalazło się miejsce na pojemną szufladę. W kolejnym słupku zamontowaliśmy kawiarkę firmy smeg. Zaraz pod nią szufladę, gdzie klientka trzyma sztućce. Zaraz poniżej wygodny blacik roboczy, gdzie możemy odstawić sobie filiżankę, posłodzić, zamieszać. Kolejna wysoka zabudowa, którą rozpoczyna piękny, fornirowany regał, którego możemy wykorzystać jako na wina lub różnego rodzaju ozdoby. Zaraz obok niego pojemna duża lodówka otwierana na tłok. W sąsiedztwie do niej duża spiżarnia Space Tower Bluma o pojemnych dużych szufladach. Taka szuflada ma około siedemdziesiąt kilogramów udźwigu. Dzięki zawiasom wcześniej wspomnianym sto pięćdziesiąt pięć mamy bardzo ułatwiony dostęp do tej szuflady z każdej strony. Przełamaniem tej zabudowy są te piękne lamelki, które w pierwotnej wersji miały być częścią nieotwieraną, ale panowie z produkcji postawili sobie wyzwanie, gdyż uważają podobnie jak my, że w kuchni miejsca nigdy nie jest za wiele i udało się to. Bardzo ważnym elementem, który nadaje estetyczności tej szafce, jest to, że panowie umieścili lamelkę na krawędzi, dzięki czemu po zamknięciu szafki nie widzimy żadnego łączenia. Gdyż dewizą naszą jest, jeśli jest miejsce, to je wykorzystaj. Tuż nad tymi pięknymi ozdobnymi lamelkami mamy umieszczoną półeczkę otwartą, gdzie możemy ustawić sobie różne ozdoby. Półeczka oczywiście podświetlona, nad nią otwierane szafeczki.
W dalszej części kuchni została zamontowana duża, pojemna witryna, która nadała ekskluzywności całej tej kuchni. Bok tej witryny został wykonany w szkle. Dało nam to uczucie lekkości i z automatu nawiązało nam do salonu tuż obok. I coś, co moim zdaniem powinno znaleźć się w każdej kuchni, to duża, pojemna wyspa. Zwróćcie Państwo uwagę, że wielkość tej wyspy została zelżona przez dodanie jej pięknej, ozdobnej półki fornirowanej, podświetlonej. Całość tej bryły została pokryta kamieniem, spiekiem lapitec, zaciętym na czterdzieści pięć stopni w każdym miejscu. W wyspę została zamontowana płyta firmy smeg na równo z blatem, a przed nią pochłaniacz firmy Elica. Zamiast, zaraz pod blatem została umieszczona listwa gola podświetlana. Tuż pod płytą szuflady o bardzo dużej pojemności i udźwigu. Zwróćcie Państwo uwagę na wielkość tego blatu. Tutaj spokojnie może przygotować potrawę cała rodzina, stojąc w koło i rozmawiając. Żeby przybliżyć Państwu koszt całej inwestycji, łącznie z blatami, ze smegiem, koszt całości wyszedł w granicach i czterdzieści pięć złotych. Je-, jeżeli przekonał Was nasz filmik, zapraszamy do studia Kitchen for You, mieszczącego się w Wieluniu przy ulicy Fabrycznej dwa E, lokal jeden A. Dziękujemy panu kamerzyście. Długo nas z nim nie było, dlatego że kamerzysta miał długi wyrok, ale już na szczęście jest między nami. Dzięki temu możemy nagrać film. Chciałem coś o tobie wspomnieć. <laughs> Ja to w planie od wczoraj.